Kolejne godziny zmagania, jak widać, <laughs> na, na Warsaw, Warsaw, this is war.
Wojna, wojna na Startup Weekendzie.
No, to prace trwają. E, Maciek, Exposaur. E, co to jest za projekt? Bo dość, na liście startupów jest to dość lakonicznych. Logo jest gotowe, czyli początek jest dobry.
Tak, no nawet nie tylko logo jest gotowe. My tam wewnątrz mamy już całą masę gotową, którą pokażemy na y, demie osiemnastej. Y, projekt polega na tym, to jest bardzo prościutki problem i bardzo proste jego rozwiązanie. Mianowicie problemem jest to, że w firmie informatycznej y, jest grafik, który przygotowuje designy dla tej, dla tej firmy. To może być zarówno startup, jak i firma prowadząca, y, y, no robiąca tak naprawdę dla klientów zlecenia. Mhm. No i taki grafik, on tworzy designy stron internetowych między innymi i on dostaje feedback od, od różnych, od różnych osób, w tym od wewnętrznie, od, od reszty zespołu to i też prawdopodobnie od klienta.
Zazwyczaj wygląda to tak, że grafik wysyła projekt i mailem jako załącznik i ten mail krąży od tam sprzątaczki po, po akanta i dyrektora i każdy swoje trzy grosze dorzuca.
Tak, tak. Tak, ten feedback się gubi, jest tak, że, że designer dostaje od pięciu źródeł sprzeczne rzeczy i potem musi to dogadywać. A my robimy po prostu narzędzie, gdzie grafik w bardzo prościutki sposób będzie wrzucał kolejne designy. Będzie to prostsze nawet niż wysłanie maila. I wszystkie osoby zainteresowane dostaną po prostu linka. To będzie ten sam link tak naprawdę dla tego projektu. Zawsze to, zawsze to będzie ten sam link. I będzie bardzo łatwa możliwość komentowania. Ludzie będą widzieć nawet na bieżąco dokładnie wszystko, jak się zmienia, jak nowe obrazki są wrzucane, inne, inne osoby komentują. I będą też widzieć, widzieć co inne osoby, co inne osoby mówią i też tak naprawdę dyskutować też z sobą, co, co, jakie powinno być rozwiązanie. Więc taki grafik będzie dostawał ostateczną wersję tak naprawdę tego, tego feedbacku i będą, wszystko będzie dokładnie w jednym miejscu.
Sorry za porównanie, ale jakoś mi ten Facebook nie może wyjść z głowy. Czy to ma podobną funkcjonalność jak komentowanie zdjęć na Facebooku, tylko bardziej zamkniętą i skierowaną do zamkniętej grupy osób?
Jest w tym coś podobnego, w finalny, tylko że w finalnej wersji chcemy jeszcze dodać wizualne komentowanie, to znaczy, żeby można było stwierdzić takiego, można by powiedzieć, że taga facebookowego, taga, taga zrobić, tu jest, tu nam się nie podoba, to jest, ten kolor jest, powinien być czerwony, a nie, a nie żółty, tutaj jest ewidentnie jakiś padding zbyt duży.
To wyretuszować.
Bo w, w wypadku graficznego designu takie są, takie są potrzeby. My bardziej potraktowaliśmy to tak twitterowo niż, niż facebookowe, niż takie komentarze facebookowe, w tym sensie, że najważniejsze są rzeczy, które były ostatnio. W sensie, że to, jak ta dyskusja, dyskusja idzie, to tak naprawdę najważniejsze są jest podsumowanie tej dyskusji bardziej niż to, jak chronologia taka w sensie, że czytam początkowe, a później dochodzę do ostatnich.
Okej. Kto, kto będzie klientem? Agencja, która ma taki system zaimplementowany, czy grafik freelancer, który, który jest klientem Exposaura? Jak, Kto tutaj będzie wam płacił?
W ogóle my, my to traktujemy głównie jako projekt taki, który po pierwsze my będziemy z niego korzystać. I w momencie, kiedy dojdziemy, że to narzędzie jest, jest bardzo fajne dla nas i się sprawdza, sprawdza w naszej pracy, co tak naprawdę w, w tym momencie my je implementujemy, po Startup Weekendzie będziemy go używać. W momencie, gdy ono się sprawdzi u nas, no to będziemy wtedy zastanawiać się, komu to dokładnie sprzedać. Prawdopodobnie, ponieważ jakby use case jest taki w naszym przypadku, że to po prostu jest firma, w której jest grafik i są, są inni programiści i są klienci zewnętrzni, więc prawdopodobnie będziemy szli w okolicach, w okolicach czegoś takiego. Czyli to będzie dla firm, które prezentują to, które pracują nad designami zarówno wewnętrznie, jak i to, to prezentują zewnętrznie. Nie, aczkolwiek, ponieważ to narzędzie jest na tyle proste, no to użycie tego przez web designera jako takiego, w ogóle, znaczy nie, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby po prostu web designer tego używał. To ma być takie ultra prościutkie, zero jakiegoś overheadu, yy, po prostu ma być yy, polepszenie komunikacji mailowej.
Okej. Ponieważ rozumiem, to jest projekt w ramach Warsaw Startup Weekend, ale również będzie firmowany ten Cloud, tak?
Tak, tak. No bo generalnie myśmy tu przyjechali, przyjechali, yy, połowa firmy tutaj przyjechała. Yy, tutaj jesteśmy też contributing, contributing partner. Yy, tam sponsorujemy też nagrodę AirDrone'a, yy, AirDrone'a tutaj, którego mam nadzieję, że nie wygramy, bo by było dziwnie. <laughs>
Okej. A co poza tym słychać w ten Clouds? Jak, nad jakimi jeszcze projektami pracujecie?
Tych projektów jest, jest, one są takie, są bardzo różne. Jeden to jest taki bar, bardzo ciekawy projekt, który tak naprawdę w Polsce się mało o tym słyszy. Mówiłem też na, na auli o tym trochę. To jest projekt, który polega na crowdsourcingu. Mianowicie są duże agencje, w które sprzedają zdjęcia, tam jakiś Magnum Photos i tym podobne. I oni mają olbrzymie, olbrzymie zasoby zdjęć. Często jest też tak, że dostają na przykład, nie wiem, parę milionów zdjęć, które są zupełnie nieotagowane, nie, nieosearchowane, nie, nie da się ich przeszukiwać, nie da się ich kupić w ogóle przez to. No i jest, jest, jest straszny problem z tym, że oni mają potrzebę yy, dostania, od właśnie otagowania tych zdjęć w bardzo sensowny i tani sposób, tak, tak naprawdę też. Gdzie ważniejsze jest często to, żeby to były bardzo, bardzo trafne tagi. Yy, No i w Stanach jest taki startup, dla którego my w ogóle robimy cały system, który się zajmuje tym dokładnie, stworzeniem narzędzia, które używa Amazon Mechanical Turka do tego, czyli tak naprawdę crowdsourcingu. I o dziwo to nie jest zbyt, nie jest trywialny problem, ponieważ tam jest masa spamu, masa ludzi, którzy po prostu klikają cokolwiek i wydobycie tych danych jest, jest nietrywialne. W sensie, że trzeba zrobić to, trzeba odpowiednio te taski rozdzielić, trzeba je skonstruować odpowiednio, żeby taki człowiek był zmotywowany, żeby, żeby to dobrze wypełniać, żeby te dane miały sens, żeby go przetestować najpierw, czy dobrze robi.
Chciałem się zapytać, co słychać, ale widzę, że to jest ten materiał na, na, kolej, na kolejny odcinek.
Tak, ale to jest bardzo, to jest tak fajny projekt, że można o tym, o tym opowiadać i tak naprawdę wie, wiele, tak naprawdę, a, co do rzeczy, co słychać, to szukamy programistów.
O, dobra, okej.
<laughs> Szukamy programistów Pythona yy, i yy, frontend developerów yy, i to jest, to jest też ważna rzecz. Yy, I to na gwałt szukamy.
Okej, <laughs> okay, dobrze. A,
Może nie, nie, to nie dosłownie.
a sam projekt Exposaur będzie tutaj prezentowany, jest już w jakiejś formie online dostępny?
Jest dostępny wewnętrznie online. Jak go zaprezentujemy, to się zastanowimy, czy go, czy go, czy go uzup-, jak, na ile go udostępnić.
Nad, nad beta testami? Ale jest to projekt, który ma szansę wyjść poza, poza Startup Weekend i gdzieś tam sobie funkcjonować. Dosyć mocno niszowy, ale...
Na pewno będzie funkcjonował u nas. My będziemy wewnętrznie go używać i prawdopodobnie będziemy go też z, rozwijać tak już w takim wolniejszym tempie niż ten Startup Weekendzie na własne potrzeby.
Okej, dobra. Dzięki za rozmowę, czekam na prezentację i mam nadzieję, że Exposaur będzie się rozwijał poza, poza tym. Dzięki. Powodzenia.
Dobra, dzięki.